Witajcie, moje drogie matsmerficzki, w części drugiej egzaminu dla ósmoklasisty. To już bodajże chyba robimy, <clears throat> to już piąty, słuchajcie, arkusz robimy wspólnie. Mam nadzieję, że wszystko ogarniacie, słuchajcie, i mam nadzieję, że Wam się przydają te arkusze. Jeżeli tak, to pamiętajcie, subik, słuchajcie, na kanale, dzwoneczek sobie ustawcie, żebyście nic nie przegapili. Wbijajcie, słuchajcie, do mnie na Insta, na Facebooka i w ogóle, słuchajcie, piszcie, jak odbieracie filmiki, czy są Wam przydatne, czy są do dupy w ogóle i takie tam. Dobra, zadanko trzynaste. W pewnym trójkącie dwa kąty mają miarę po trzydzieści pięć stopni. <coughs> Oznacza to, że narysujmy sobie jakiś taki, no więc rysujemy sobie trójkącik. To jest trójkąt, gdzie mamy dwa kąty po trzydzieści pięć stopni. To znaczy, że to jest trójkąt, słuchajcie, jaki? Równoramienny, tak? Jeżeli mamy przy podstawie po trzydzieści pięć stopni, to zobaczcie, w sumie trzydzieści pięć i trzydzieści pięć daje nam siedemdziesiąt stopni. Wobec tego ten trzeci kąt przy wierzchołku to jest sto osiemdziesiąt minus siedemdziesiąt, co daje nam sto dziesięć stopni, czyli na pewno ten kąt jest, jest rozwartokątny, bo ten kąt jest większy niż dziewięćdziesiąt stopni. Większy niż dziewięćdziesiąt, czyli rozwartokątny, szukamy rozwartokątny, równoboczny, różnoboczny, okej. No nie, powiedzieliśmy sobie, że skoro dwa kąty są takie same, to znaczy, że ramiona są te same, czyli jest równoramienny, równoramienny, rozwartokątny, czyli trzynaste D. Dane są liczby a, x oraz y. Suma tych liczb wynosi. No więc zobaczmy, jak do x dodamy sobie y, czyli tak, może, może czekajcie, jeszcze zróbmy jedną rzecz. Może x to sobie przepiszmy, bo on taki jest ładny już tutaj, dwa a plus b minus trzy. Natomiast jeżeli chodzi o y, to to jest minus cztery a minus b dodać jeden. Wymnóżmy, słuchajcie, to sobie i będziemy mieli minus cztery razy a, czyli minus cztery a, minus cztery razy minus b, czyli plus cztery b i dodać jeden. Wobec tego suma liczb. No oczywiście jak mówimy o sumie, to wy wiecie, że chodzi o dodawanie, więc dodaję do siebie dwie liczby dwa a plus b minus trzy i dodaję tą drugą liczbę. No ale ponieważ tam stoi minus cztery a, no to, to zrobię minus, bo plus i minus daje mi minus, a resztę przepiszę po prostu bez zmian i to się równa. No i teraz dodajemy wyrazy podobne. dwa a minus cztery a to jest minus dwa a, b dodać cztery b to jest pięć b, no i minus trzy plus jeden to będzie minus dwa. No zdecydowanie nie wygląda to jak odpowiedź A, więc na pewno jest to odpowiedź B, ale żeby doprowadzić do tej postaci i Wam udowodnić, albo nie, inaczej, przekształćmy tą postać, będzie łatwiej. Zobaczcie, jak wymnożę sobie nawias przez minus dwójkę, to mam minus dwa a, minus dwa plus pięć b, czyli dokładnie to samo, co nam wyszło. Różnica natomiast liczb y i x, i teraz uwaga, przy różnicy ma znaczenie czy x, y, czy y, x. To jest różnica y i x, czyli od y odejmuję sobie x, czyli od y, czyli minus cztery a plus cztery b plus jeden, odejmuję x, Czyli dwa a plus b minus trzy to się równa. Czyli mam minus cztery a plus cztery b plus jeden minus i teraz zobaczcie, mam minusik i nawias, więc ja opuszczam nawiasy zmieniając znaki, czyli minus dwa a minus b plus <clears throat> minus b plus trzy. Czyli to się równa. Minus cztery a i minus dwa a, czyli jestem na cztery na minusie, jeszcze dwa na minusie, to będę sześć na minusie. cztery b i minus b to będzie plus trzy b. No i jeden dodać trzy to będzie plus cztery. Minus sześć a plus trzy b plus cztery, jak dla mnie wygląda to na odpowiedź D. Oceń prawdziwość podanych zdań. Każdy graniastosłup prosty, który ma sześć ścian, jest prostopadłościanem. No nie, tak myślę, no nie. Bo prostopadłościan składa się z prostokątów, natomiast graniastosłup prosty, który ma sześć ścian, no w podstawie mogę mieć, słuchajcie, po prostu dowolny czworokąt i wcale nie jest powiedziane, że to musi być prostokąt. Więc nie, nie każdy będzie prostopadłościanem. Czy ostrosłup, który ma sześć krawędzi, jest czworościanem? No jeżeli ostrosłup ma sześć krawędzi, to znaczy, że mamy trzy krawędzie boczne i trzy krawędzie w podstawie, czyli tak naprawdę mamy trzy ściany boczne i podstawa, czyli cztery ściany, jest zdecydowanie czworościanem, prawda? Oblicz sumę wszystkich, no słuchajcie, zadanka za dwa punkty, czyli otwarte się zaczynają. Oblicz sumę wszystkich czynników pierwszych liczby dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt. Sumę. Sumę, czyli musimy dodać. Najpierw je liczymy, a później je dodajemy. Wiem, że największy z nich wynosi siedemnaście. To rozumiem, że jakaś pomoc. Dzielimy to na dwa. dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt na dwa. Jezu! No dobra, podzielmy może tak, będzie nam łatwiej. W dziewiątce cztery dwójki, cztery razy dwa to osiem. Odejmuję i mam jeden, trzy. W trzynastce mieści się sześć dwójek, sześć razy dwa to dwanaście. Odejmuję jeden i pięć. W piętnastce mieści się siedem dwójek, siedem razy dwa to czternaście. jeden i mam dziesięć, w dziesiątce mieści się pięć dwójek, czyli mam cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć. To na pewno podzieli się przez pięć, czyli cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć dzielimy na pięć. W czterdziestce szóstce mieści się dziewięć piątek, dziewięć razy pięć to czterdzieści pięć. Odejmuję jeden, dopisuję siedemnaście. siedemnaście w piątek mieści się trzy, trzy razy pięć to siedemnaście. Odejmuję i mam dwadzieścia pięć. pięć piątek, pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć. To było dziesięć. Czyli mam dziewięćset trzydzieści pięć po podzieleniu przez pięć. No i teraz znowu mogę dziewięćset trzydzieści pięć podzielić na pięć, tak mi się przynajmniej wydaje, bo na końcu jest piątka, dlatego tak mi się wydaje. W dziewiątce mieści się jedna piątka, jeden razy pięć to jest pięć, odejmuję i mam czterdzieści i trzy. W czterdzieści trzy mieści się osiem piątek, osiem razy pięć to czterdzieści. Jak odejmę, mam trójeczkę, ściągam, ściągam z góry piąteczkę, w trzydzieści pięć mieści się siedem piątek, więc mam siedem razy pięć, trzydzieści pięć. No i mam sto osiemdziesiąt siedem.
No i teraz to sto osiemdziesiąt siedem chyba mogę podzielić przez siedemnaście. Zobaczcie, w osiemnastce mieści się jedna siedemnastka, piszę siedemnaście, odejmuję jeden, siedemnaście, jeden, więc mam jedenaście. jedenaście dzielę przez jedenaście i mam jeden. Wobec tego suma <clears throat> wszystkich czynników pierwszych to jest dwa plus pięć plus pięć plus siedemnaście i jedenaście. Co daje nam? siedemnaście i jedenaście to dwadzieścia osiem i dwa to trzydzieści i dwie piąteczki, czyli dziesięć, to w sumie daje nam czterdzieści. Kolejne zadanko. Uzasadnij, że prostokąt o przekątnej długości, czyli mamy jakiś prostokąt o przekątnej długości osiem i szerokości cztery pierwiastki z dwóch jest kwadratem. Po prostu policzmy, słuchajcie, z Pitagorasa długość tego prostokąta. Czyli mamy a kwadrat dodać cztery pierwiastki z dwóch kwadrat równa się osiem kwadrat. No więc mamy tak. cztery do kwadratu to szesnaście, pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa i osiem do kwadratu to sześćdziesiąt cztery. Czyli mamy a kwadrat dodać trzydzieści dwa równa się sześćdziesiąt cztery. No faktycznie na, na to wychodzi. A kwadrat to jest sześćdziesiąt cztery minus trzydzieści dwa, czyli trzydzieści dwa. Jak sobie to spierwiastkujemy, to będziemy mieli pierwiastek z trzydziestu dwóch, a to jest tak jak wcześniej było, szesnaście razy dwa, słuchajcie. Czyli to jest cztery pierwiastki z dwóch. Wobec tego pokazaliśmy, że ten bok też jest cztery pierwiastki z dwóch. Te boki są takiej samej długości, czyli możemy powiedzieć, że ten prostokąt faktycznie jest kwadratem. Wyznacz tezę wzoru. No słuchajcie, zwykłe przekształcenie wzorów. Mamy tak, mamy S równa się F minus T przez dwa M, no nie wiem szczerze mówiąc na co to jest wzór, może mi napiszecie jak wiecie, razy T do kwadratu. F mi się kojarzy z siłą, T z jakąś siłą tarcia, M z masą, no nie wiem, S z drogą, no ale nie wiem, nie wiem. Jak wiecie, to mi napiszcie, jestem ciekawy. Ok, pozbądźmy się po kolei. Mamy wyznaczyć T. T jest, słuchajcie, tutaj, więc po kolei wykonujemy działania odwrotne. Najpierw pomnożę sobie przez dwa m i mam dwa m razy S równa się F minus T razy T do kwadratu. Następnie pozbywam się T do kwadratu, czyli będę miał dwa M S przez T do kwadratu równa się F minus T. I teraz robię tak. T wyrzucam na lewą stronę, przenosząc, zmieniam znak, dlatego przenoszę na lewą właśnie po to, żeby mieć T, a nie minus T. A T z lewej strony przenoszę na prawą stronę, czyli będę miał F minus dwa M S przez T do kwadratu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wyznaczenie T. Wojtek przechowuje dwadzieścia cztery standardowe sześcienne kostki do gry w zamkniętym pudełku o pojemności zero przecinek sześć litra. zero przecinek sześć litra, pamiętajcie, to jest to samo co zero przecinek sześć decymetra sześciennego. Gdybym chciał zamienić to na centymetry sześcienne, to każdy decymetr to dziesięć centymetrów, Czyli to jest razy dziesięć, dziesięć i dziesięć, czyli tak naprawdę tysiąc i to będą już centymetry sześcienne. Czyli jedno zero kasuje mi się z przesunięciem przecinka, sześć razy sto to będzie sześćset centymetrów sześciennych. Ok, każda z tych kostek ma krawędź o długości półtora centymetra. Oblicz, ile procent pojemności pudełka wypełniają wszystkie te kostki. Więc jeszcze raz. Wojtek ma dwadzieścia cztery sześcienne kostki do gry w zamkniętym pudełku o pojemności zero przecinek sześć litra. Czyli to jest pudełko. Pojemność pudełka. Każda z tych kostek ma krawędź o długości półtora centymetra, a te kostki są kostkami sześciennymi, słuchajcie. Czyli mamy sześcianiki. Wszędzie mamy półtora, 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 więc jeżeli chcemy obliczyć objętość, to liczymy sobie jako a do trzeciej, czyli półtora do potęgi trzeciej, czyli to jest półtora razy półtora razy półtora. No to pomnóżmy, słuchajcie. Półtora razy półtora, to jeszcze chyba łatwo, bo to jest dwa dwadzieścia pięć, ale sprawdźmy. pięć razy pięć, dwadzieścia pięć, dwa dalej. pięć razy jeden to pięć i dwa to jest siedem. jeden razy pięć to pięć, jeden razy jeden to jest jeden. Jak do siebie dodamy, to mamy pięć, dwa, jeden, czyli dwa, dwadzieścia pięć, tak jak mówiliśmy. I teraz znowu dwa dwadzieścia pięć mnożymy razy półtora. pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć, dwa dalej. dwa razy pięć to dziesięć i dwa to jest dwanaście i jeden dalej. pięć razy dwa to dziesięć i mamy jedenaście. Teraz mnożymy przez jeden, czyli będę miał pięć, dwa i dwa. Jak do siebie dodamy, to mamy piąteczkę. dwa plus pięć to siedem, jeden plus dwa to trzy i trzy. Raz, dwa, trzy miejsca po przecinku to jest trzy przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć centymetra sześciennego. Teraz musimy to sobie pomnożyć przez dwadzieścia cztery, bo mamy dwadzieścia cztery takie kostki. Czyli mnożymy sobie dwadzieścia cztery przez trzy przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć razy dwadzieścia cztery. Dużo tego mnożenia pod kreską. cztery razy pięć to jest dwadzieścia, zero, dwa dalej. cztery razy siedem to jest dwadzieścia osiem i dwa to jest trzydzieści, zero, trzy dalej. trzy razy cztery to jest dwanaście i trzy to jest piętnaście, jeden dalej. trzy razy cztery to jest dwanaście i jeden to będzie trzynaście. Teraz mnożymy przez dwójeczkę. dwa razy pięć to jest dziesięć, zero, jeden dalej. dwa razy siedem to jest czternaście i jeden to jest piętnaście, jeden dalej. dwa razy trzy to jest sześć i jeden to jest siedem. dwa razy trzy to jest sześć. Dodajemy teraz do siebie zero, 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 jeden dalej. Tu mamy trzy i siedem, dziesięć i jeden to jest jedenaście, jeden dalej. sześć, siedem, osiem. I teraz mamy raz, dwa, trzy. Trzy miejsca po przecinku. Słuchajcie, to jest piękne osiemdziesiąt jeden centymetrów sześciennych. Pytanie jest, jaką część, ile procent pojemności pudełka wypełniają wszystkie te kostki? Więc teraz pozostaje nam podzielić osiemdziesiąt jeden przez sześćset i razy sto procent. Tutaj sobie cykniemy, zobaczcie, zera i zostaje mi osiemdziesiąt jeden przez sześć procent. Przez trzy sobie, słuchajcie, możemy podzielić i mamy dwadzieścia siedem drugich, czyli dwadzieścia siedem na dwa to jest bodajże trzynaście i pół procent.
Czyli trzynaście i pół procent zajmują te kosteczki. Dwudzieste zadanko. Basia i Kasia zbierają pieniądze na wycieczkę. Basia uzbierała sto piętnaście procent kwoty, którą zebrała Kasia. Czyli Kasia uzbierała x, a Basia uzbierała sto piętnaście procent, czyli jeden przecinek piętnaście x. Gdy każda dziewczynka dostała od dziadków dodatkowo po dwieście trzydzieści dwa złote, okazało się, że kwota uzbierana, dodatkowo jak dodamy dwieście trzydzieści dwa złote, okazało się, że kwota uzbierana przez Kasię, przez Kasię, czyli tyle, stanowi dziewięćdziesiąt dwa procent kwoty zebranej przez Basię, czyli zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa, jeden przecinek piętnaście x plus dwieście trzydzieści dwa. No ciekawie to wygląda. No więc musimy sobie to chyba po prostu jakoś rozwiązać. I mamy tak, x plus dwieście trzydzieści dwa równa się. I teraz mnożymy sobie jeden przecinek piętnaście razy zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Mnożymy pod kreseczką. pięć razy dwa to jest dziesięć, zero, jeden dalej. dwa razy jeden to dwa i jeden to jest trzy. dwa razy jeden to jest dwa. dziewięć razy pięć to jest czterdzieści pięć, pięć czwóreczka dalej. dziewięć razy jeden to dziewięć i cztery to jest trzynaście, trzy i jeden dalej. dziewięć razy jeden to jest dziewięć i jeden to jest dziesięć. Jak to do siebie dodamy? To mamy zero, osiem, pięć, zero i jeden i mamy raz, dwa, trzy, cztery miejsca po przecinku. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli to jest jeden przecinek zero pięćdziesiąt osiem. Dodać. No i teraz musimy dwieście trzydzieści dwa pomnożyć przez zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa. dwieście trzydzieści dwa razy zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa. dwa razy dwa to cztery, dwa razy trzy to sześć, dwa razy dwa to cztery, dziewięć razy dwa to osiemnaście, jeden dalej, dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem i jeden to jest dwadzieścia osiem, dwa dalej, dwa razy dziewięć osiemnaście i dwa to będzie w sumie chyba dwadzieścia. Czyli mam cztery, sześć plus osiem to jest czternaście, jeden dalej. Tu mam dwanaście i jeden to trzynaście, jeden tutaj i dwójeczka. I mam raz, dwa miejsca po przecinku, czyli to jest dwieście trzynaście przecinek czterdzieści cztery. A tutaj oczywiście jeszcze x zapomniałem. No więc teraz tak, x wyrzucam na prawo, a liczbę dwieście trzynaście wyrzucam na lewą stronę. I tu mam jeden przecinek zero pięćdziesiąt osiem x minus x. Czyli jak odejmę sobie jeden x, czyli odejmę sobie całość, to mi zostanie zero przecinek zero pięćdziesiąt osiem x, a tutaj mam dwieście trzydzieści dwa minus dwieście trzynaście czterdzieści cztery, czyli no nie wiem, dwieście trzydzieści dwa minus dwieście trzynaście czterdzieści cztery i odejmujemy. Y, tu zapożyczam, biorę dziesięć, tu będzie automatycznie dziewięć, a tu będzie jeden, ale to będzie jedenaście. Znowu zapożyczyłem, więc tu będzie dwa.
Nieźle. dziesięć minus cztery to jest sześć, dziewięć minus cztery to jest pięć, jedenaście minus trzy to będzie osiem, dwa minus jeden to będzie jedenaście, jeden, czyli mamy osiemnaście pięćdziesiąt sześć. osiemnaście przecinek pięćdziesiąt sześć. I teraz zobaczcie, aby pozbyć się całkowicie ułamków, to musiałbym pomnożyć to przez sto. Przez sto, przez tysiąc. Wobec tego tu miałbym pięćdziesiąt osiem iks, a tu miałbym jeden, osiem, pięć, sześć i jeszcze dochodzi do tego mi zero. Nieźle. Czyli mamy osiemnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt podzielić przez ile? pięćdziesiąt osiem. Ile mieści się pięćdziesiąt osiem w stu osiemdziesięciu pięciu? No obstawiam, że trzy. trzy razy pięćdziesiąt osiem to będzie osiem razy pięć to jest dwadzieścia cztery, dwa dalej. trzy razy pięć to jest piętnaście, siedemnaście, czyli sto siedemdziesiąt cztery. Jak sobie odejmę, tu mam jeden i jeden, dorzucam do tego szósteczkę. No i słuchajcie, piękne dwa razy. dwa razy pięćdziesiąt osiem to jest właśnie sto szesnaście. Tu mi się wszystko redukuje. Dopisuję zero. Czyli mój x to trzysta dwadzieścia złotych. Pamiętajcie, żeby na końcu zawsze napisać odpowiedź. Ile pieniędzy uzbierała każda z dziewcząt? Każda z dziewcząt uzbierała, no właśnie, czyli pierwsza, czyli pierwsza z dziew-, czyli tak, Kasia uzbierała, Kasia uzbierała trzysta dwa x plus dwieście trzydzieści dwa, x to było trzysta dwadzieścia plus dwieście trzydzieści dwa, jak to do siebie dodamy, to będziemy mieli pięćset pięćdziesiąt dwa złote. No i Basia, to jest Basia, to jest jeden przecinek piętnaście x plus dwieście trzydzieści dwa, czyli to jest tak, no muszę pomnożyć znowu teraz jeszcze trzy, jeden przecinek piętnaście razy x, czyli razy trzysta dwadzieścia, czyli razy trzysta dwadzieścia. zero. dwa razy pięć to jest dziesięć, zero, jeden dalej. dwa razy jeden to dwa i jeden to trzy, dwa razy jeden to dwa i trójeczka. trzy razy pięć to piętnaście i jeden dalej. trzy razy jeden to trzy i jeden to czwóreczka. trzy razy jeden to trójeczka. zero, zero, pięć i trzy to osiem, dwa i cztery to sześć i trójeczka i mam dwa miejsca po przecinku, czyli to jest trzysta sześćdziesiąt osiem i dwieście trzydzieści dwa złote, co daje mi kwotę piękną, piękną kwotę sześćset złotych uzbierała Basia. No i słuchajcie, dwudzieste pierwsze zadanko, żeby nie było, że tylko ja rozwiązuję zadanka. dwudzieste pierwsze jest do przemyślenia, do rozwiązania dla Was. Napiszcie mi w komentarzu, co Wam wyszło, a ja Wam na pewno powiem, czy dobrze. To tyle, jeżeli chodzi o piąty, słuchajcie, już arkusz egzaminacyjny. Ja, słuchajcie, bardzo mocno za Was trzymam kciuki i liczę na to, że zdacie tak naprawdę tak, jak tego oczekujecie, tak? Tak, żebyście dostali się tam, gdzie chcecie, żeby starczyło Wam punktów na liceum, do którego chcecie się dostać. Widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnym, słuchajcie, arkuszu egzaminacyjnym. Miłego, trzymajcie się, pa matsmerficzki.